Wieża kościoła zawaliła się. Dźwig upadł na dach wieży. Wiele osób jest rannych. Zajmij się rannymi i zabierz ich z miejsca wypadku. Ostrożnie! Struktura budynku jest zniszczona w wielu miejscach. Istnieje niebezpieczeństwo zawalenia. Słucham, naprzód.
Najpierw usunąć belkę, która przygniotła ranną osobę.
Nie ma problemu.
Może to zrobić jeden ze strażaków.
Tak? Naprzód. Jestem w drodze.
Uwaga, Załatwione. Konstrukcja jest niestabilna. Zaraz może się oderwać kolejny element.
Załatwione.
Tak?
W drodze. Tak? Zadanie przyjęte. Jestem tak w drodze. W drodze. Tak? Załatwione. Pracuję nad tym. Pracuję nad tym. Słucham. W drodze.
Jestem w drodze. Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Znakomicie. Nie mam żadnych zastrzeżeń. Trzymaj tak dalej.